Siema, bakteria Piknik T V. Zapraszam Was na kolejne kibolskie relacje. Za nami intensywny tydzień, bo w środku tygodnia rozgrywano mecze Pucharu Polski, a w weekend było wiele ciekawych spotkań. Między innymi odbyły się derby Rzeszowa oraz derby Dolnego Śląska pomiędzy Miedzią i Chrobrym. Oprócz tego portowcy złapali na gorącym uczynku poznańskiego graficiarza. A ja zanim zaproszę Was na piknik, chciałbym jeszcze przedstawić partnera dzisiejszego odcinka, a jest nim S T S, legalny polski bukmacher z najlepszymi bonusami na rynku. Z okazji zbliżających się meczów polskich drużyn w europejskich pucharach, które odbędą się w czwartek piątego października, razem z S T S przygotowaliśmy dla Was limitowaną akcję specjalną. Rejestrując się z kodem PIKNIK lub korzystając z linku w opisie, możecie otrzymać trzysta złotych dodatkowego bonusu za wytypowanie gola wojskowych lub medalików w najbliższej kolejce europejskich pucharów. Aby odebrać bonus, wystarczy spełnić kilka prostych warunków i jeśli zakład wejdzie, oprócz wygranej z kuponu zgarniecie dodatkowe trzy stówki. Legię czeka trudny mecz na wyjeździe, ale ja typuję remis. Obstawiam, że hiszpański Villarreal wygra z francuskim Rennes. Na koniec dorzucę jeszcze, że Raków zdobędzie gola. Obstawiam stówkę, a do wygrania mam prawie tysiąc, ale jeśli medaliki zdobędą gola, to mogę zgarnąć dodatkowe trzy stówki. Link do szczegółów i rejestracji w opisie filmu. Warto też wspomnieć, że akcja łączy się ze standardową ofertą powitalną, czyli tysiąc pięćset sześćdziesiąt złotych bonusu na start plus sto złotych zakładu bez ryzyka. W skrócie wygrana albo zwrot. Pamiętajcie o kodzie PIKNIK i że oferta jest wyłącznie dla osób pełnoletnich, a ja już nie przedłużam i zapraszam na piknik. Na derby Dolnego Śląska kibice Chrobrego mobilizowali się już od dłuższego czasu, tym bardziej, że poprzednia ich wizyta w Legnicy skończyła się pod stadionem. Goście do Legnicy dotarli w jakieś czterysta osób, w tym czterdziestu czterech ziomali ze Stilonu. Chrobry w trakcie meczu zaprezentował oprawę pod tytułem Forever Chrobry Głogów.
Z numerem dziewięćdziesiąt osiem Kamil Antonik. Proszę o nieużywanie materiałów pirotechnicznych przez kibiców gości. Ustawa, ustawa o bezpieczeństwie imprez masowych zabrania noszenia i używania wyrobów pirotechnicznych, materiałów wybuchowych oraz materiałów pożarowo niebezpiecznych.
Gospodarze zaprezentowali sektorówkę i transparent z hasłem dziesięć lat bracie w kibolskim klimacie, a po bokach odpalili piro.
Przypominam, że zgodnie z ustawą z dwudziestego marca dwa tysiące dziewiątego roku.
W sobotę odbyły się dziewięćdziesiąte pierwsze derby Rzeszowa. Resovia, która była w roli gościa, na stadion udała się pochodem. Do dyspozycji mieli trzy tysiące sto wejściówek, ale w klatce zameldowało się tysiąc sześćset sześćdziesiąt sześć osób, w tym pięćdziesięciu sześciu fanów Stali Sanok. W drugiej połowie na sektorze gości zapłonęły ognie wrocławskie i kilka rac. Bilety na trybunę Stali, których było cztery tysiące siedemset, rozeszły się już tydzień przed meczem. Gospodarze wraz z pierwszym gwizdkiem zaprezentowali pokaźny pokaz pirotechniczny. Chwilę później na sektor wjechała sektorówka z folią, na której znajdował się herb i data powstania klubu. Do tego zawisł transparent. Dla tego klubu warto jest żyć, dla wielu chwil warto z nim być. Stal podczas derbów wspierało stu pięćdziesięciu pięciu fanów Stalówki, osiemdziesięciu Polonii Przemyśl, siedemdziesięciu Karpaciarzy, dwadzieścia jeden osób z Biłgoraja oraz dwadzieścia pięć z Koszyc.
Specjalem do Szczecina wybrało się tysiąc sto pięćdziesięciu dwóch Lechitów i była to druga najwyższa liczba wyjazdowa w kolejce. Kolejorz swój pobyt w klatce urozmaicił pirotechniką. Szczecin jeszcze przed meczem postanowił odwiedzić pewien poznański artysta, który słynie z tego, że na stadionach rywali maluje charakterystycznego koziołka. Jego dzieła można było spotkać na wielu stadionach w całej Europie, a nawet na Żylecie. Tym razem jednak wpadł w zasadzkę portowców i musiał publicznie przyznać się do porażki. Pogoń w związku z tym na meczu wywiesiła transparent. Taki morał z tego płynie, nie zmalujesz nic w Szczecinie. Gospodarze również odpalili trochę piro. W Szczecinie tego dnia zasiadło dwadzieścia tysięcy sto pięćdziesiąt siedem widzów i była to najwyższa frekwencja w kolejce. Warto również wspomnieć, że w środku tygodnia odbyły się mecze w ramach rozgrywek Pucharu Polski. W związku z tym na wyjazd do Krasnego Stawu wybrało się około stu dwudziestu zawiszaków. Ł K S był obecny w Kaliszu w czterysta dziesięć osób, w tym stu osiemnastu Lechitów, trzech fanów Zawiszy i dwóch tyskiego G K S-u. dwieście jeden widzewiaków zameldowało się w Elblągu. Goście zaprezentowali na płocie transparent o treści. Droga była bardzo długa, przed wami część druga. Jest to nawiązanie do wyjazdowej trylogii, którą fani R T S-u rozpoczęli w Kielcach, a skończyli w Gliwicach. W Katowicach odbył się mecz przyjaźni, na którym Torcida stawiła się w jakieś tysiąc osób. W trakcie meczu zaprezentowali zgodową oprawę z hasłem Kreujemy styl górnośląskiej kultury stadionowej. Jest to kreatywne rozwinięcie znanego skrótu K S G K S.
Na ligowy wyjazd do Mielca udało się pięciuset koroniarzy. Chłopcy ze Stali odpalili trochę piro. Widzew do Gliwic podróżował specjalem, a na trybunach zameldował się w tysiąc czterysta dwie osoby, co było najwyższą liczbą wyjazdową w tej kolejce. Gości wspierało pięciuset niebieskich i piętnastu wiślaków. W drugiej połowie na płocie znalazł się dwuczęściowy trans, który tworzył hasło: Wybitni trylogię tworzyli latami, my w tydzień stworzyliśmy ją sami. Było to zwieńczenie ich wyjazdowej trylogii, w której w tydzień zaliczyli aż trzy wyjazdy.
Przypominam, że polskie prawo zabrania używania na stadionie pirotechniki. Za jej stosowanie grożą dotkliwe kary. Wzywam do zaprzestania używania pirotechniki. Powtarzam, odpalanie pirotechniki jest zabronione.
Na meczu w Łodzi pojawiło się około stu pasów. Około tysiąc stu niebieskich, w tym siedem dyszek Białej Gwiazdy wspierało ruch w Krakowie przy Kałuży na meczu z Puszczą. Do Grodziska Wielkopolskiego zawitało około siedmiuset fanów Śląska, z czego pięćset siedemdziesiąt osiem głów znalazło się na sektorze gości. Radomiak w jakiejś trzystówki zaliczył wyjazd do Częstochowy. Na nieprzyjazny teren do Białegostoku wybrało się ośmiuset dziewięćdziesięciu legionistów. Jaga zaprezentowała kartoniadę na dwie trybuny oraz mały pokaz pirotechniczny. Na trybunach zasiadło łącznie siedemnaście tysięcy osiemset dziewięćdziesiąt dwóch widzów i była to druga najwyższa frekwencja w kolejce.
Skupiamy się może
pięciuset siedemdziesięciu trzech gieksiarzy zawitało na sektor gości w Opolu. Odra wywiesiła transparent szydzący ze smutnych panów. Na Oleskiej znów festiwal, żaden pies nie odpoczywa. Armia Białej Gwiazdy oprawą uhonorowała legendę swojego klubu Kazimierza Kmiecika. Odra Wodzisław na meczu z Rowem zaprezentowała oprawę pod tytułem Siła wiary w lepsze jutro.
Środków pirotechnicznych podczas meczu. Będzie potrzeba specjalna także dla drużyny gości. Raz jeszcze proszę o zaprzestanie używania środków pirotechnicznych podczas meczu.
Przerwania meczu, a także Ja przypominam kibicom gości, żeby zaprzestali używania środków pirotechnicznych podczas trwania meczu.
W tym wydaniu to już wszystko, a już w czwartek medaliki podejmują u siebie austriacki Sturm Graz w Lidze Europy, a Legia w ramach rozgrywek Ligi Konferencji Europy pojedzie do Holandii na mecz z A Z Alkmaar. Przypominam, że w związku z meczami Polaków w europejskich pucharach S T S przygotował akcję specjalną. Ciekawie zapowiada się też wyjazd czarnych koszul do Sosnowca, bo jak wiadomo Zagłębie to zgoda legionistów. Dajcie znać, na jakie wy mecze czekacie i co sądzicie o tej kolejce. Kto wytrwał do końca, niech tradycyjnie zostawi komentarz o treści piknik, a ja już się z wami żegnam i przypominam, że kto nie subskrybuje, ten z policji.